Walcząca o utrzymanie w piątej lidze Zefka Kobyla Góra przegrała w niedzielę piętnastego maja z Pinsel Peter Krobianką Krobia zero do jednego. Tydzień wcześniej takim samym rezultatem zakończyło się starcie w Gostyniu, o którym na krótko wspomniał bramkarz Mateusz Kierzek.
Z ławki na pewno wyglądał ten mecz zdecydowanie lepiej niż dzisiaj. No, dużo lepiej operowaliśmy piłką, tak naprawdę Kania tam nie stworzyła za dużo sytuacji. Na pewno z gry, z gry byliśmy po prostu lepsi, ale no, tak jak dzisiaj, to, tak samo ten mecz, no po prostu nie możemy strzelić bramki.
Z kolei spotkanie dwudziestej czwartej kolejki z Krobianką nie zachwycało. Jedyna bramka padła w trzydziestej ósmej minucie, ale kobylogórscy kibice nie byli z tego faktu zadowoleni, gdyż na swoje konto wpisali ją przyjezdni. Dośrodkowanie z drugiej linii wykorzystał Marcin Masełkowski, który strzałem głową zaskoczył Mateusza Kieszka. W drugiej odsłonie drużyny wymieniały się ciosami i obie miały szansę na zdobycie gola, jednak przez większą część gry operowały piłką w środku boiska, co przyniosło dużą liczbę strat po obu stronach. Goście co prawda podwyższyli wynik spotkania na kwadrans przed końcem, ale arbiter dopatrzył się spalonego i bramki nie uznał. Wynik do końca nie uległ zmianie i Krobianka wywiozła z Kobylej Góry trzy punkty.
Jechaliśmy na ten mecz dzisiaj z ciężkim nastawieniem, jesteśmy po trzech porażkach, także, także dzisiaj jakby nie, nie była tak ważna taktyka, tylko najważniejsze było zwycięstwo za, za wszelką cenę. No i cieszymy się, że, że jest to przełamanie, że, że udało nam się wygrać na wyjeździe. No jest, jest, jest ciężko, ciężko ostatnimi czasy nie wchodzą nam, nie wychodzą nam te mecze, nie, nie wpadają nam bramki, gdzieś tam te sytuacje sobie stwarzamy. No dzisiaj najważniejsze jest to, że udało nam się strzelić o jedną więcej niż przeciwnik. Na zero z tyłu to też bardzo cieszy. No i wywozimy stąd trzy punkty i mam nadzieję, że to jest początek jakiejś passy naszej zwycięskiej.
Bardzo słabo zagraliśmy, nie weszliśmy w mecz, nie byliśmy konsekwentni, nie potrafiliśmy utrzymać piłki przez dwa, trzy podania nawet. W ogóle żadnej ambicji, charakteru do tego, żeby powalczyć, a tym bardziej u siebie.
Zefka obecnie zajmuje dwunaste miejsce w tabeli, mając cztery punkty przewagi nad pierwszym pod kreską Piastem Czekanów. W kolejnych meczach drużyna spotka się na wyjazdach z wymagającymi przeciwnikami, Wartą Śrem i nowym liderem Polonią Leszno. Czy kibice mają powody do niepokoju?
Walka o utrzymanie bardzo zawzięta, cały czas dół tabeli punktuje. Raz pojawiamy się w tej strefie spadkowej, za chwilę z niej wychodzimy, znowu do niej wracamy. Jeszcze jest troszkę punktów do podniesienia z murawy. Zrobimy wszystko, żeby, żeby się udało.
Mecz z szóstą w tabeli Wartą Śrem rozegrany zostanie dwudziestego drugiego maja. Koniec sezonu w piątej lidze nastąpi dwudziestego piątego czerwca.